La, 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 la. Cześć, złoty Smerfie!
No cześć, Papa Smerfie.
Co ty tutaj robisz tak sam?
Ja, Papa Smerfie, naprawiam tutaj deseczkę do mojego domu, bo ostatnio ważniak wjechał mi rowerem i rozwalił.
Oj, ten ważniak, a gdzie są wszystkie smerfy? Tu taka pustka, nikogo nie ma.
Papa Smerfie, wszystkie smerfy są pod domkiem właśnie ważniaka. Bo na dach weszła Biedronka i nie chce zejść.
Oj, nie ta Biedronka. Zawsze jakieś problemy z nią. Idę zobaczyć, co tam się dzieje.
No to powodzenia, Papa Smerfie.
Tobie również życzę. Szybko naprawiaj ten domek. Cześć, moje drogie smerfy!
Oj, cześć, Papo Smerfie, cześć.
Cześć, cześć.
Co tu się stanęło?
No widzisz, Papo Smerfie, bo Biedronka weszła na dach i boi się zejść.
No właśnie.
A gdzie jest ta Biedronka?
Tutaj, na dachu ważniaka.
Wow!
Pipi, boję się zejść, nie wiem, jak mam zejść.
Jak ty żeś tam weszła?
No właśnie nie wiem.
No nie, musimy coś wymyśleć. Ważniak?
Tak, Papa Smerfie?
Powiedz mi, czy ty masz jeszcze może tą starą drabinę?
Tak, Papa Smerfie, bo musiał iść poszukać właśnie do tego domku, gdzie siedzi ta Biedronka. No to ja lecę zobaczyć.
No dobra, to my czekamy, leć. A wy, dziewczyny, zagadujcie naszą Biedronkę.
Dobrze, my już się tutaj zatroszczymy.
Dobrze.
No to ja lecę.
Och, ja nie wiem, jak ty tam weszłaś, Biedronko.
No właśnie, jak...
Jak ty tam weszłaś? Nie martw się, zaraz cię ściągniemy.
Tak.
Ważniak już poszedł po drabinę.
Zaczekaj chwilkę.
Musisz zaczekać.
No, musisz zaczekać, ale...
Pipi, tak się boję, ale jest tutaj tak fajnie. Wszystko widzę, całą naszą wioskę.
<laughs> To dlatego, żeś weszła. Dla takich pięknych widoków pewno, co?
Tak, to jest tak pięknie. Widzę wszystkich domki.
No. Gdzie jest ten ważniak? Ważniak!
Jestem, Papa Smerfie, mam drabinę.
Wow! Ważniak, jaka ona wielka! U nas nawet nie ma takich domków dużych.
Ale na przykład, żeby wejść na drzewo i zerwać coś, albo uwolnić jakiegoś kotka, to zawsze można sobie wejść po takiej drabinie. Zobacz, jak ona jest duża. Także spokojnie nasza Biedroneczka teraz może zejść. I kto wejdzie i pomoże Biedronce?
No, ważniak w sumie, chyba ważniak jest taki odważny, nie?
No nie.
Dziewczyny, króliczki,
Tak, ważniaku, tak, ważniaku.
Tak, niech ważniak weźmie.
łasuch.
Przepis na babeczkę, dodać troszeczkę drożdży, mąkę.
No, znowu o jedzeniu, ojej. Och, ten łasuch. No ważniak, jeśli możesz, to wejdź.
No dobra, będę superbohaterem smerfowym. Skakuję.
Pipi.
No Biedronko, wskakuj do mnie, a ja ci pomogę zejść na dół.
Oj, jak się cieszę, już wskakuję.
Faktycznie tu są piękne widoki.
Och, mówiłam.
Cześć wam tam na dole!
O, cześć, cześć, ważniaku.
Wow, wow, jak wysoko. Chodź Biedronko, bo już się boję.
No, schodzimy. Pipi, dziękuję, ale na górze też było przepięknie. Ale nie ma to jak na ziemi. Oj, dziękuję bardzo.
Nie ma za co, droga Biedroneczko.
O, Pipi.
No, słuchajcie, nasz ważniak wykazał się nie lada odwagą. Nie każdy z was by się odważył tak wysoko wejść i uratować naszą wspaniałą Biedronkę. Więc smerfy, brawa dla naszego ważniaka!
Brawa! Dziękujemy ci, ważniaku.
Tak, dziękuję.
Słuchajcie, od dłuższego czasu nie widziałem naszego fioletowego smerfa. Czy może ktoś z was widział?
O, ja nie widziałam.
Ja nie, Papa Smerfie.
Ja też nie.
Nie, ja też nie.
Dawno go nie widziałam właśnie.
Rzeczywiście, ja też go dawno nie widziałam.
No, martwię się o niego.
Już mam dosyć tych smerfów. Cały czas tylko albo ważniak, albo osiłek, albo łasuch. No o mnie to już zapomnieli. O, chciałbym się zemścić na nich. O, jeszcze jakiegoś kota spotkałem wrednego. Cześć, Smerfie. No cześć. A ty, o, ja cię chyba znam skądś. Ty nie jesteś od Gargamela? Nie. No jestem. No ale nie ma mojego pana. Od dłuższego czasu go nie widziałem. Pewno znowu mnie kłamiesz. Ale słuchaj, przekaż swojemu Gargamelowi, że chcę do niego dołączyć. Nie. No, to jest dobry pomysł. Gargamel zawsze chciał mieć w swojej ekipie Smerfa. Bardzo dobrze się składam. Nie. Ale to nie jest tak prosto. Co znowu? Co nie jest tak prosto? No nie jest tak prosto, nie. Trzeba coś zrobić, żeby nasz Gargamel cię przyjął. No ale co, wszystko zrobię.
No więc słuchaj. Musisz wrócić do wioski. Miau. Dam ci pewną magiczną puszkę. Miau. Co za puszkę znowu? Z glutem. Z glutem.
Glutem!
Miau. Z jakim glutem? Co ty mi opowiadasz? Miau, poczekaj, już ci pokazuję. Miau, miau, proszę, jest tutaj. Wow, co to jest? W środku jest glut, miau. I musisz to wlać do domku ważniaka, jak on będzie w środku. Ale przecież on może utonąć w tej galarecie. Miau. No tak, ale wtedy będziesz w zespole Gargamela. Zdobędziesz jego uznanie. Miau. No w sumie ten ważniak, przez niego odeszłem z tej wioski. Dobrze, więc zrobię to. Miau. No to ja będę czekał i jak tu wrócisz jutro w to samo miejsce i wykonasz to, co ci powiedziałem, miau, to wtedy cię zaprowadzę do Gargamela. Tylko pamiętaj, miau, on jest bardzo okrutny. Miau. Zrobię wszystko i mam nadzieję, że dołączę do was. Do zobaczenia jutro. Miau. Do zobaczenia.
Ciąg dalszy nastąpi.